I raz, dwa, trzy, witam Was, moi drodzy, serdecznie w kolejnym Bitcoinie przy kawie, czyli porannej prasówce poświęconej najważniejszym wydarzeniom ze świata kryptowalut i technologii blockchain na kanale Krypto Raport, czyli jednym z najstarszych kanałów na polskim YouTubie poświęconej właśnie tej tematyce. I zanim zaczniemy, chciałbym Wam osobiście wszystkich zachęcić do tego, żeby subskrybować nasz kanał. Subskrybując go, jesteś na bieżąco nie tylko z porannymi bitcoinami przy kawie, ale również jesteś na bieżąco z analizami technicznymi w wykonaniu Arka, która jest każdy poniedziałek, środę i piątek. A no i dodatkowo jeszcze analizy on-chain, które są w każdy wtorek i czwartek, więc zachęcam Was serdecznie do tego, żebyście oglądali nas. A w dzisiejszym odcinku jeszcze chyba patrzę tylko, czy sprawdzę, czy mnie słychać, ale chyba mnie słychać. Wolę się upewnić. Wolę się upewnić, ale jest wszystko ok. A więc w dzisiejszym odcinku oprócz oczywiście ceny bitcoina, która no, przez wielu jest postrzegana jako tak naprawdę lekki przystanek przed kolejnymi spadkami, to porozmawiamy sobie o ciekawych informacjach, między innymi o MicroStrategy, które dokonało kolejnych zakupów, porozmawiamy sobie o Nasdaqu, który to chce y, uruchomić usługę przechowywania kryptowalut dla instytucjonalnych, Rosji, która <clears throat> planuje oferować międzynarodowe płatności za pomocą krypto. Przepraszam. E, oraz e, porozmawiamy sobie o S E C-u, który zaczął atakować w cudzysłowie inwestorów i influencerów kryptowalutowych, którzy brali udział w różnych I C O-sach. O tym wszystkim dzisiaj nie tylko, bo również o stopach procentowych i o tym, jakie są prognozy. Jednak zanim do tego przejdziemy, wrzućmy sobie TradingView. Widzę, że mi się nie udało tego załadować wcześniej. Jeżeli chodzi o cenę bitcoina, obecnie utrzymuje się w okolicach osiemnaście tysięcy dwadzieścia sześć. Gdybyśmy sobie zobaczyli, tak wygląda to w dosyć dużym powiększeniu. Wczoraj tak naprawdę, znaczy w nocy można powiedzieć, że cena nam się zamknęła właśnie też poniżej tych dziewiętnastu tysięcy dolarów, osiemnaście tysięcy dziewięćset, a nie, tutaj mamy chyba nawet dziewiętnaście sto, więc tyle nam to osiągnęło. Na ten moment nic nie wskazuje, aby cena bitcoina poszła nam w górę. Tak jak już wam wczoraj mówiłem, że tak naprawdę to, jak zareaguje rynek tradycyjny, takie odzwierciedlenie będziemy mieć w cenie B T C i bardzo prawdopodobne, że kontynuacja tych spadków, jeżeli będziemy mieć spadki na indeksie S and P, a widzimy tutaj, jak on już zareagował na temat w sprawie dzisiejszego posiedzenia Fedu i, i, i tego, ile ogłoszą, o ile ogłoszą wzrost stóp procentowych. Więc dzisiaj wszyscy siedzą jak na szpilkach i zastanawiają się, w którą stronę tak naprawdę ta cena może pójść. Na ten moment, jeżeli mielibyśmy patrzeć sobie na kwestię jakiegoś wsparcia i tego, w którym miejscach moglibyśmy się spodziewać ewentualnego zatrzymania ceny bitcoina, no nie zapomnijmy, że dalej mamy tutaj okoliczną, okoliczne wsparcie, które nam się tutaj w czerwcu wygenerowało, to jest siedemnaście tysięcy sześćset dolarów i to właśnie tego wsparcia w okolicach tych tej ceny możemy się najpierw spodziewać, jeżeli ta cena B T C nam powędruje w dół. Natomiast e, też zobaczymy, bo oprócz tego, że mamy bardzo dużo negatywnych, powiedzmy płynących z rynku informacji, a tak e, jednak jest dużo też byczych, o czym e, w dzisiejszym odcinku, więc żeby nie przedłużać, zanim jednak jeszcze przejdziemy, bardzo ważna informacja. E, Pod każdym materiałem wideo, tak naprawdę nieważne, który obejrzycie w ostatnim czasie, to wchodząc sobie w opis macie link do zapisów na konferencję Kryptoraportu, która będzie organizowana w ostatni weekend października, czyli to będzie dwudziestego dziewiątego dziesiątego, między dziesiątą a osiemnastą, oczywiście po osiemnastej już będziemy mieć typowy networking, który będzie trwał, no, zakładamy, że przynajmniej do północy, choć patrząc jak to wyglądało przy okazji pierwszego, pierwszej naszej konferencji, to no, w promieniu pięciu kilometrów już nie można było kupić alkoholu, a, a chyba networking się skończył około trzeciej czy czwartej. Natomiast w tym roku zamiast Łodzi Poznań. Zachęcam Was wszystkich serdecznie, którzy chcieliby w tym wziąć udział. Zapisy właśnie macie za pomocą tego linku i również macie tutaj link na, do Facebooka, do wydarzenia tego, żebyście sobie podejrzeli, kto będzie prelegentem, bo będzie ja, będzie Arek, będzie Janusz i będzie jeszcze kilku ciekawych gości. W ogóle bardzo ciekawie się zapowiada.
Nie przedłużamy. Idziemy do MicroStrategy. Przepraszam, głos, nos mnie swędzi strasznie. Przechodzimy do MicroStrategy, które to dodało do swojego bilansu dodatkowe trzysta jeden bitcoinów o wartości około sześciu milionów dolarów. Oczywiście informacje te pojawiły się wczoraj, gdzie to założyciel, czyli dyrektor generalny, przepraszam, no i założyciel w sumie, Michael Saylor, poinformował, że między drugiego sierpnia a dziewiętnastego września dokonał zakupu właśnie kolejnych trzystu jeden bitcoinów. Jak wiemy, MicroStrategy wcześniej informowało o tym, że będzie prowadziło sprzedaż i będzie planowało sprzedaż z akcji zwykłych klasy A do pięciuset milionów dolarów, no, za to, żeby właśnie chociażby kupić więcej bitcoinów. Natomiast no, zobaczymy, co dalej zrobi MicroStrategy. Muszę wyciszyć tu mikrofon, bo mam zbyt duży podsłuch i nie wiem, czy się słyszę. <clears throat> Więc tak wygląda kwestia z MicroStrategy, więc bardzo bycza informacja, ale nie ma co jej aż tak mocno tu piastować, ponieważ kolejną bardzo ciekawą informacją jest informacja z Nasdaqa, który to Nasdaq uruchamia usługę przechowywania kryptowalut dla inwestorów instytucjonalnych. A jak wiemy, jedna z największych giełd na świecie stawia na wzrost aktywów cyfrowych w nadziei na skorzystanie z rosnącego zainteresowania przestrzenią na rynku instytucjonalnym. Bloomberg po raz pierwszy poinformował o wiadomości we wtorek po południu. Według raportu Bloomberga Nasdaq Digital Assets początkowo uruchamia usługi powiernicze dla Bitcoina i Ethereum. Nowym ramieniem pokieruje pani Ira Auerbach z Gemini, a firma planuje rozszerzyć zespół do czterdziestu osób do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Nasdaq złożył już wniosek o oferowanie usług przechowywania aktywów cyfrowych w nowojorskim Departamencie Usług Finansowych, no i oczywiście czeka obecnie na zatwierdzenie. Bardzo ciekawa i bardzo bycza informacja pokazująca jednak, w którym kierunku tradycyjne finanse zaczynają zmierzać. No i jeżeli chodzi o tradycyjne finanse e, i kwestie związane z kryptowalutami, nie może zabraknąć tutaj e, przy tej okazji Rosji, której to, która to też planuje oferować międzynarodowe opcje płatności właśnie kryptowalutami. Interfax zacytował szefa Departamentu Polityki Finansowej Ministerstwa Finansów Iwana Czepskowa, Czebeskowa, przepraszam, stwierdzając, że projekt ustawy o walutach cyfrowych będzie zawierał listę walut i krajów kontrahentów dla ram rozliczeniowych. Dodał, Ministerstwo Finansów opracowało projekt ustawy o walutach cyfrowych. Jest to, jest on kompleksowy i zawiera wiele rzeczy. A jeżeli chodzi o płatności, to raczej tworzymy mechanizm dla biznesu, niż całkowicie budujemy tę architekturę, ponieważ nie jest to do końca jasne, jak powinna być uregulowana, więc dajemy firmom możliwość zapłacenia tym rachunkiem kryptowalutą, ale w kategoriach tego, jakie kryptowaluty będą używane, jak negocjować z kontrahentami, z jakimi krajami będzie działać, wszystko to pozostawiamy przedsiębiorcom. Czyli można powiedzieć, że w Rosji uruchamiamy, urucham, Rosja uruchamia, e, można powiedzieć, drugi bieg albo Takie wyciąga ostateczne koło zapasowe, e, które ma zabezpieczyć ich przed już sankcjami, które odbijają się powoli e, właśnie tam. E, widać to po chociaż lokalnych buntach, lokalnych protestach przeciwko Putinowi, ludzi, przedsiębiorców, którzy coraz częściej chcą i wyjeżdżają ze swojej ojczyzny po to też, żeby można było normalnie funkcjonować i normalnie ewentualnie prowadzić swoje biznesy, które się ma też za granicą. Z kolei jednak nie chcąc zarzynać swojej gospodarki do końca, jednak musieli pójść tutaj po rozum do głowy i skorzystać z kryptowalut, które to właśnie dają im tą możliwość, bo są poza jakimikolwiek możliwościami blokad sankcyjnych, czyli nie możemy tutaj mówić o tym, że jakiś bank nie pozwoli ci przesłać kryptowaluty, bo po prostu, po prostu nie ma jakiejkolwiek mocy sprawczej. Z drugiej strony jednak patrząc, czy jest to dobre, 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 dobrze, dobre wizerunkowo dla samych kryptowalut, na pewno nie. Na pewno będzie dużo, jeżeli Rosja wprowadzi to w sposób masowy i nic się w przyszłości albo przez ten czas nie zmieni, jeżeli chodzi o stosunki w ogóle Rosji z Europą, to bardzo duże prawdopodobieństwo, że kryptowalutom przybije się tą łatkę delikatną właśnie, że kryptowaluty są tym złem i takie narracje pewnie będą powstawały, no bo Iran wykorzystuje kryptowaluty, który też jest objęty sankcjami, Rosja wykorzystuje kryptowaluty, które są objęte sankcjami, hakerzy wykorzystują kryptowaluty do okupów i płacenia za odblokowywania komputerów. To właśnie tam jest najwięcej różnego typu kradzieży, dodatkowo płatność za narkotyki, przecież o tym było głośno nie tylko w, w jakichś, na jakichś portalach, ale również na Netflixie, więc widzicie, że ta narracja może w jakimś stopniu pojawić się przez jakiś okres, ale czy my się powinniśmy jako ci rdzenni, ci, którzy wierzą w tą technologię, przejmować? Wydaje mi się, że nie i po prostu przeminie to. Z tym bardziej, że z drugiej strony mamy tutaj Amerykę, która coraz, coraz bardziej chce te kryptowaluty, coraz bardziej je tu zaczyna propagować, zaczyna coraz więcej w tym w to inwestować. Nasdaq, który chce sobie rachunek powierniczy. Pytanie teraz, czy będziemy mieć w pewnym momencie rozłam na tego bitcoina instytucjonalnego, bitcoina bankowego, który będzie pod pełnym nadzorem, będzie przechodził całą ścieżkę tak naprawdę e, źródła pochodzenia środków. O tym zaraz Wam powiem, bo jest bardzo ciekawy artykuł, bo to, że ktoś został z influencerów amerykańskich oskarżony o to, że namawiał a, albo oferował e, I C O swoim, e, powiedzmy swojej publice, no jest to już proceder, nie, który nie pojawił się pierwszy raz. W Stanach Zjednoczonych S E C bardzo mocno na to naciska, bardzo mocno to kontroluje. Zresztą też widzicie często, że przy różnych zbiórkach I C O są disclaimery, że obywatele na przykład Stanów Zjednoczonych nie mogą brać udziału w tych zbiórkach. Wszystko to właśnie jest spowodowane przez S E C, który to zupełnie inaczej interpretuje tokeny utility, uważając to jako po prostu ofertę, taką no, niezarejestrowany papier wartościowy, bo to jest dla nich to tak interpretowane. Natomiast wracając, S E C oskarża, s-, może inaczej, Amerykańska Komisja Papierów Wartościowych, czyli S E C, wnosi oskarżenie przeciwko influencerowi Ianowi Balinie. Nie wiem, czy ktoś z Was go kojarzy, albo czy, czy kojarzycie, czy obserwujecie. On swojego czasu był bardzo mocno popularny, jeżeli chodzi o, o to, o, o swoją influencerstwo na rynku kryptowalut. Ja go obecnie już nie obserwuję, choć no wiem, o kogo chodzi. Za jego rzekomy udział właśnie w początkowej ofercie I C O tokena S P R K. Nie wiem do końca, to Sparkster, chyba tak, Sparkster. No i teraz tak, w skardze złożonej w amerykańskim sądzie okręgowym dla zachodniego okręgu Teksasu dziewiętnastego września S E C twierdzi, że podejmuje kroki prawne przeciwko Balinie za rzekomą promocję i sprzedaż kryptowalut, które według regulatora są niezarejestrowanym papierem wartościowym. Teraz uwaga. YouTuber oskarża youtubera S E C o nieujawnienie kwoty, którą otrzymał od emitenta, czyli od tego, o, od, od tego projektu, e, i posiadanie własnej niezarejestrowanej oferty S P R K. Chociaż zgodził się otrzymać trzydzieści procent premii od Sparkstera za tokeny, które kupił w ofercie Sparkster, Balina nigdy nie ujawnił publicznie wynagrodzenia, jakie otrzymał za swoją promocję. Balina zorganizował również na Telegramie pulę inwestycyjną około pięćdziesięciu osób. Po tym jak zgodził się na zakup tokenów S P R K od Sparkster, Balina zaoferował członkom puli inwestycyjnej możliwość zakupu od niego tokenów S P R K po ich wydaniu. No więc, mówiąc w dużym skrócie, sytuacja, która się często powtarza, a, czyli mamy jakąś grupę sygnałową albo mamy jakąś grupę A, B, C, w której to nagle ten administrator tej grupy mówi: słuchajcie, dostałem się albo mam wejście do danego projektu, będą robić właśnie I C O, mamy możliwość wejścia w fazę seed albo fazę, nie wiem, taką jakąś pre, pre, pre-sale, obojętnie jak to nazywać. Wtedy osoby się zrzucają albo ewentualnie się zgłaszają i wchodzą właśnie udział w, w taki, taki zakup. Czy to jest coś złego? No, według nas nie. Czy to jest coś złego dla S E C u? Tak, ale To nie jest kwintesencja tego, o czym chciałem powiedzieć przy okazji tego artykułu, tylko przestrzec Was przed tym, jak daleko macki już regulatorów sięgają, ponieważ, cytuję, inwestorzy z siedzibą w U S A w puli Baliny nieodwołalnie zobowiązali się do transakcji, gdy ze Stanów Zjednoczonych przesłali swoje wkłady E T H do puli Baliny, czyli mówiąc w dużym skrócie, Balina stworzył jakiś wallet i na ten wallet trafiały Ethereum z, z innych portfeli tych osób, które zgłosiły się, zapisały na tą whitelistę. W tym momencie ich wkład E T H został zweryfikowany przez sieć węzłów w łańcuchu blokowym Ethereum, czyli po prostu prześledzili łańcuch i prześledzili ten portfel i całą ścieżkę Etherów, które wchodziły w skład, e, tego portfela, który miał być przeznaczony, ten wsad tego portfela miał być przeznaczony na tą zbiórkę, które są skupione gęściej w Stanach Zjednoczonych niż w jakimkolwiek innym kraju. W rezultacie transakcje te miały miejsce w Stanach Zjednoczonych, więc śledzą te adresy, patrzą tak naprawdę, że na przykład na adres końcowy trafia, trafiają środki z innego adresu. Patrzą, jakie środki skąd trafiały właśnie na ten adres przedkońcowy, no i zaczynają sobie to sprawdzać, chociażby po I P-kach. Pamiętajcie, że dokonywanie transakcji też nie jest, e, prywatne ani anonimowe w momencie, kiedy nie korzystasz właśnie z takich z zabezpieczeń, filtrów, może jakbym to bardziej nazwał, bo nigdy nie będziesz do końca anonimowy w, w sieci, chyba że naprawdę zachowasz bardzo mocno, mocno prywatność, no to jest właśnie chociażby korzystanie z V P N-u. Więc to pokazuje tylko, jak zaczyna ten nadzór coraz bardziej działać, coraz bardziej kontrolować, e, naszą sieć i to jest, uważam, że kwestia kilku lat, kiedy to, e, nagle się okaże, że naprawdę, e, oni wszystko widzą. No i ostatnia rzecz, zanim przejdziemy do jeszcze dzisiejszego czatu. E, tak, do, do, do ostatniego czatu. Stopy procentowe mają wzrosnąć w U S A. Synoptycy, e, różnego typu analitycy, ekonomiści wróżą, że będziemy mieć o zero przecinek siedemdziesiąt pięć punkta procentowego i tak jeżeli chodzi o te zero przecinek pięć punkta procentowego, które byłoby najbardziej bycze dla samego Bitcoina, bardzo prawdopodobnie, że wycho-, za, za, stałoby się tak, że mielibyśmy kolejny rajd ku górze, z racji tego, że nie wpłynęłoby to za specjalnie na, e, jakiekolwiek indeksy i automatycznie na ceny Bitcoina. Natomiast w przypadku, gdy mamy właśnie ten wzrost o zero przecinek siedemdziesiąt pięć punkta procentowego, synoptycy zapowiadają, przewidują, a, że... Boże, synoptycy to chyba głupie słowo, nie? No właśnie, analitycy, przepraszam, e, przewidują, że wtedy możemy mieć tą tak zwaną stagnację, ewentualne lekkie lokalne, e, z, takie niedźwiedzie nastroje. Natomiast ten jeden punkt procentowy może nam spowodować jednak, e, no, z-, załamanie tego rynku na jakiś czas i spadek jeszcze indeksów, a między innymi S and P pięćset, które no, automatycznie spowoduje zjazd ceny bitcoina na te niższe poziomy, o których w sumie rozmawialiśmy. E, więc ten poziom, powiedzmy ten lokal, lokalny, e, i, i te wsparcie, które jest w okolicach siedemnaście tysięcy pięćset, będzie tym ostatnim bastionem przed, e, poważnym zjazdem B T C, e, bo kolejny tak naprawdę, e, jakiś, można powiedzieć, logiczny i sensowne zatrzymanie może być w okolicach siedemnaście tysięcy dwieście, a tak naprawdę idąc, <laughs> idąc, e, realnie, gdzie mielibyśmy, moglibyśmy się, moglibyśmy poszukiwać ewentualnego takiego konkretnego wsparcia, to jest w okolicach tych dwunastu tysięcy za jednego B T C. Teraz sobie idę na kanał do Was, czy tutaj na ten. Jeżeli Wam się oczywiście podoba materiał, jest tylko trzydzieści jeden łapek w górę, ogląda nas teraz dwieście pięćdziesiąt osób. Tak, dwieście pięćdziesiąt osób, to będę niezmiernie wdzięczny, jeżeli Wam się podobało, dać łapę w górę w tym momencie. To Was dużo nie kosztuje, a dla nas jest to bardzo ważne. Raz, że cieszę się wtedy i widzę, że się to podoba, a jeżeli się podoba, oczywiście jeżeli się nie podoba, to daj łapę w dół, a, a tak to poza tym podbija nam się ten materiał w YouTubie i więcej osób może go obejrzeć. Wszyscy wieszczą spadki, pisze dwa, trzy kruchy. To może właśnie być odwrotnie. F E D też na pewno liczy się z inwestorami giełdowymi. Liczy się, nie liczy. A z drugiej strony pytanie, czy będą duże spadki, czy obecna cena już nie posiada właśnie tej informacji. Nie zapomnijmy o tym, że w tamto, tamtotygodniowe ogłoszenia o inflacji już powodowały, że coraz więcej analityków zaczęło, e, przepowiadać i zakładać, e, jaki może być wzrost, o ile punktów procentowych. E, to też ta cena nam wędrowała w dół od jakiegoś czasu właśnie do dzisiejszego dnia. Czas pokaże. Jeszcze nie wiadomo, choć nie wiem, czy nie wiadomo, zobaczmy sobie Sky News, a, czy była już przemowa Putina, a, ale nie wiadomo. A, o. No dobra, okej, trzeba będzie się z tym, trzeba będzie się z tym zapoznać. Widać, że typo coś tam już przepowiedział. Mm. Ciekawe, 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 czy straszy znowu atomem. Natomiast yy, nie zareagowało chyba to za specjalnie. Patryk Tomasik, wszystko jest możliwe.
Tak. To jest wszystko możliwe. Mm, co jest jeszcze z ważnych rzeczy chyba, bo przerwałem. Jeżeli chodzi o cenę B T C, to nie. Idę sobie jeszcze do Was. Ważna rzecz, moi drodzy, jest cały czas promka. Jak wejdziecie sobie na wymień bitcoina, na wymień bitcoina na Twittera, obserwuj, zachęcam obserwować w ogóle, bo analizy techniczne wpadają zawsze w te dni, kiedy nie ma analizy na YouTubie, na Kryptoraporcie, to pojawia się na wymień bitcoina. Taka bardzo krótka, szybka analiza, którą wchodzisz i na kibelku albo przy kawce, na krótkiej przerwie masz pięć stron szybkiej analizy nie tylko Bitcoina, nie tylko Litecoina, ale również Ethereum i U S D do P L N, co uważam, że jest dosyć ważne w obecnych czasach, więc zachęcam do obserwowania również tego profilu. A dwa, jest promka też wymień Bitcoina na wymianę o jeden procent mniejsza prowizja, więc też się to opyla. Gdzie jest jakieś info o Doncaster? Siemanko, e, ogłosił częściową mobilizację. Aha, ogłosił częściową mobilizację. Dobra. Hmm. Co z tego, że wyprowadzi krypto, jak i tak będzie od krypto podatek i C B D C? Mhm. Dobra, widzę, że to ura bura. A, wszyscy wieszczą spadki. dwadzieścia trzydzieści, a spadki będą pięćdziesiąt procent. Inwestorzy giełdowi kupili protection i jak będą spadki, to oni na tym zarobią. Fundusze, instytucje oczywiście. Niezwykły Kowalski. A wszyscy wieszczą spadki, to może właśnie nie być to spadek. Patryk, kiedyś wspominałeś o graniu na podwójnej dźwigni, czyli zamiast na przykład U S D T jako bazę, to B T C do altów. Możesz wytłumaczyć korelację, mechanizmy alty do B T C, a do stablecoina? Znaczy to nie była dźwignia, to była naturalna dźwignia, ponieważ w tym przypadku w momencie, kiedy kurs zawrócił w przeciwnym kierunku do założonego mojego zakładu, to nie traciłem zabezpieczenia, po prostu traciłem na wartości danego altcoina. Tu chodziło po prostu o to, że w momencie, kiedy na przykład inwestujesz, nie wiem, w Ethereum w parze do B T C i Ether rośnie w parze do B T C, to ty powiększasz swoją ilość bitcoinów, a nie tylko kupując bitcoina wzrasta ci cena tego bitcoina. A to jest jedna rzecz. Dwa, w momencie, kiedy właśnie ta cena bitcoina nam też urośnie, to w tym momencie nie dość, że masz więcej bitcoinów, to jeszcze po większej cenie. Więc y, tu o to mi chodziło, nie? Tylko że w przypadku, kiedy mamy taki rynek, a nie inny, czyli mamy e, no, rynek, e, rynek bessowy, no to Ta metoda nie za specjalnie może zdawać egzamin w momencie, kiedy alty bardzo mocno dostają po tyłku. Decyzja F E D jest chyba o dwudziestej, z tego co patrzyłem tutaj ten barometr, termin posiedzenia, tak, godzina dwudziesta naszego czasu, tak jest na investing kropka com. Więc jeszcze, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę poczekamy. Dobra, to by było chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, a wiesz co, jeszcze coś dziękuję, nie byłem pewien, ale tak zakładałem. Ok. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Oczywiście, jeżeli Wam się podobało, dajcie łapę w górę. E, dajcie też znać w, w komentarzu, do jakich poziomów Wy zakładacie cenę bitcoina, że spadnie, albo może nie spadnie. Może uważacie, że już cena bitcoina już nigdy nie spadnie, że to, co mamy teraz, albo ewentualnie te siedemnaście pięćset to będzie e, maksymalnie, co, co możemy osiągnąć. Jeżeli nie, to dajcie znać, chętnie poznam Wasz sentyment i to, jaką macie strategię, czy również dokupujecie na dołkach, czy ewentualnie uśredniacie sobie jakoś tą cenę, czy czekacie na ten właśnie złoty strzał, przed którym trochę Was przestrzegam. Dziękuję Wam serdecznie i życzę Wam oczywiście miłego dnia i samych zielonych, choć z tymi zielonymi to tak różnie bywa. Ważne, że stable są w miarę zielone. Dzięki. Hej.